Ale bajer. Kurde. Żeby tylko tak było w domu. Znowu zapomniałem. Macie rację. Jestem w Czarnogórze. Mówiłem, że gdzieś jadę. Sam nie wiedziałem, gdzie jadę. I jestem. A. Nie wiem. E, muszę powiedzieć, jest super. E, ale... Ale... Znaczy... Powiem... Albo... Nie, to będzie w następnym filmie. E, bo... Znaczy, no jestem tu dwa dni. Jeszcze do soboty. Będzie na pewno recenzja jedzenia, jak przyjadę. Jeżeli coś przywiozę. Bo... E, ktoś, e, nie powiem kto, ale ktoś, kto jest ze mną, zjadł już osiem paczek takich. Więc e, nie wiem, czy cokolwiek przywiozę do domu. E, ale tak, jestem, jestem, żyję. E, nie wiem, czemu miałbym nie żyć, bo minął tydzień od ostatniego filmu. E, ale mógłbym. Więc, no. Jest fajnie. Nic nie nagrywam, więc nic wam później nie pokażę, bo jest kurna skwar. Co to można powiedzieć? Jest, jest skwar. Znaczy, no jest e, więcej za Chorwacja, co jest dosyć obok, jest praktycznie nic do zwie-, znaczy praktycznie nie jest dużo do zwiedzania, jest coś, jest tam trochę, ale raczej siedzi się nad morzem, a, a to jest co zwiedzać. W sensie wszędzie, bo to jest wszystko w górach. Wszystko. No. Jakby nie fakt, że są nad morzem, że w zasadzie st-, stopa góry jest, e, w sensie wysokość względna jest równa bezwzględnej, to tak jakby to góry były tak przynajmniej dwa razy wyższe. Ale pomijając to, e, jutro, jutro albo tam pojutrze jadę do Albanii na wycieczkę jednodniową. E, dzisiaj byłem, e, dzisiaj się spotkałem z Jezusem, ale w miejscu, gdzie oni nie mają Jezusa, powiedzmy w ten sposób. No i, no i tyle. A, jeżeli tu jedziecie, ale samochodem, przywieźcie wodę. Wszystkie picia są słodkie. Wszystkie...
Wszystkie, wszystkie napoje są takie. Nie ma ten. Czy sklepy? Sklepy są. E, są pawilony z napojami i monopole. To są dwa rodzaje sklepów. Nie mają praktycznie nic innego. E, co jeszcze mogę śmiesznego powiedzieć? Em, policja nie jeździ na sygnale e, dźwiękowym, tylko włącza go, jak chce przejechać szybciej. Znaczy jedzie na, jedzie na kogucie, ale nie, nie buczą, bo wszyscy śpią o osiemnastej. Teraz, e, teraz jest chyba większy ruch niż e, rano, czy tam w ogóle od godziny, nie wiem, siódmej do dwudziestej. Teraz jest większy ruch. Wierzycie mi? E, nie ma co, ja, ja... Ale to tak nie działa, nie o tym. Jest ciemno! Jest głośniej niż rano. Da się spać za długo, co jest niedobre. Ale skoro jest tak ciemno, ja się pójdę opalać w świetle księżyca, a was na razie żegnam. I, i obyście, kurna, patrzyli w przeszłość do moich projektów, bo e, teraz no coś, coś tam... E, nieważne, coś buduję w domu w Polsce, e, coś jeszcze buduję. Buduję klasyczną książkę do, przerywa, e, do przemycania marihuany albo pilników więźniom. Wiecie, tam gdzie jest wyrwane coś. Nieważne, coś takiego planuję zrobić, więc to nie było niepotrzebne. E, to było, to było na tyle. W ogóle, wiecie, jak ktoś z takiego miasta jak je, z takiego miasta jak ja, dobrze, powiedzmy tak, z takiego miasta jak ja przyjedzie do techno, znaczy do technologii. Bo ja mam mieszkanie stare, e, ktoś kogo znam ma mieszkanie nowe i to nie jest już tak fajnie jechać do, do hotelu, gdzie jest wow, światło na guzik e, dotykowy. Już nie jest tak fajnie. To był wtedy taki bajer, wow, chłopak ze wsi przyjechał, o Jezu. Teraz nie. Jest. Tak już jest. Ale z internetem się, z internetem się nie... Tutaj wstawcie sobie słowo, jakie chcecie. pięć, pięć, za pięć euro jest na trzydzieści dni e, tysiąc giga. Możecie, <laughs> możecie pobrać pół internetu tym. E, w trzydzieści dni.
W zasadzie to tyle. Więc dziękuję za oglądanie filmu, który był kompletnie niepotrzebny. Tylko chciałem po- pokazać, że mam fajne światło w pokoju i że jestem w Czarnogórze. Albo w Czernigóra, albo w Montenegro, albo w... Jak jest po rosyjsku? Nie wiem. Muszę się pouczyć trochę. Więc pa. Teraz miałeś wyciąć ten fragment na koniec i ten na początku, żeby wyglądało, jakbym wchodził tak naprawdę.